Witam na moim kanale. Dzisiaj u mnie w Instant Pot przepyszna pieczeń wołowa okrągła w delikatnym grzybowym sosie. Jeżeli lubicie wołowinę, bardzo polecam, koniecznie musicie spróbować. Ja robię z młodymi ziemniakami. Też pokażę Wam, jak łatwo można je zrobić w Instant Pot. Wołowinę kroję na takie bardzo, bardzo cieniutkie plasterki i później dodaję ją do sosu. Jeżeli tylko lubicie wołowinę, szczególnie w takiej postaci, w takich cieniutkich plasterkach, bardzo, bardzo polecam. Naprawdę bardzo łatwo się to robi, nic prostszego. Ja kupiłam taki kawał wołowiny. Jest to Beef Bottom Round Roast, jak to przetłumaczyłam po polsku, pieczeń wołowa okrągła. Nie ma za dużo tłustego. To jest dwa przecinek trzy kilograma, pięć przecinek zero sześćdziesiąt pięć funta dokładnie. Ta waga jest razem z tym tłuszczem, który jak widzicie teraz sobie szybciutko tutaj odkroję. Można taki kawałek bez problemu kupić bez tego tłuszczu. Akurat u mnie był tylko taki, więc ja sobie tutaj sama odkroję, nie ma żadnego problemu. Odkrawam, ponieważ nie chcę, żeby ten sos, w którym będę robiła to mięso, był za tłusty. I pierwsze co robię, to do takiej małej miseczki wsypuję sobie wszystkie przyprawy, czyli sól, tymianek, tak na oko, cebulę w pudrze, włoskie przyprawy, czerwona papryka i czarny pieprz. Teraz to wszystko wymieszam. Najpierw co zrobię, wetrę czosnek, czosnek przeciśnięty przez praskę, ja już taki kupuję, bardzo często Wam pokazuję, że go używam. Tak po prostu wezmę dwie łyżeczki i wetrę ten czosnek w to mięso. Tak jak widzicie. I teraz wymieszam te wszystkie przyprawy i również wetrę je w mięso. Tak można zrobić, słuchajcie, nawet na dzień wcześniej. Przyprawić mięso wieczorem i na drugi dzień gotowe do zrobienia obiadu, jak również można przyprawić na chwilkę przed robieniem. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać do tego sosu, szybko pokroiłam sobie jedną cebulę i dwa żeberka selera i dlatego, że miałam tylko niestety jedną cebulę, to jeszcze sobie dokroję troszeczkę białej części pora. Ogólnie bardzo lubię pora w sosach, bardzo dobry posmak i tutaj pokazuję Wam to mięso już przyprawione. Tak jest na etykietce Beef Bottom Round Roast. I tak jak mówiłam, to jest dwa przecinek trzy kilograma, a tutaj u nas w Stanach waga to jest pięć funtów kropka sześćdziesiąt pięć. Do zrobienia mięsa będę używała mój osiem quart Instant Pot, więc potrzebuję co najmniej półtorej szklanki wody i czerwone wino. Ja będę używała takie. Możecie dać jakiekolwiek czerwone wino macie.
Jedna cebula, dwa żeberka selera, kawałek białej części pora. Pokroiłam w taką dużą kostkę. Jedna garść suszonych grzybów, które zalałam gorącą wodą, taka mała miseczka. Oliwa z oliwek i sól koszerna. Liście laurowe, ziela angielskie i zaczynam. Ustawiam mój Instant Pot na opcję podsmażania i na gorący garnek. Wlewam tłuszcz. Ja akurat używam oliwkę z oliwek, możecie użyć zwykły olej. I będę podsmażała teraz to mięso z każdej strony. Także około trzy minuty koniecznie z każdej strony trzeba to mięso podsmażyć, żeby zatrzymać te wszystkie dobre soki w środku. I w międzyczasie popijam sobie to winko, które używam do sosu, także wasze zdrówko. Chwilkę to zejdzie, żeby podsmażyć mięso z każdej strony. Bardzo ważny krok, absolutnie bym nie pomijała tego. Ja do czerwonego mięsa zawsze używam czerwone wino, do jasnego, czyli do kurczaka albo wieprzowiny, używam białe wino. Może być to wino, które pijemy, jak również może być to wino takie typowo do gotowania. I tak jak widzicie, stawiam mięso. Tutaj jeszcze mam kawałek, nie dotarło mi do dna, więc nie jest jeszcze podsmażone, więc będę musiała jakoś tak przewrócić to mięso, żeby ten kawałek podsmażyć. Musicie tak po prostu kombinować, patrzeć. Zależy oczywiście, jaki kształt jest tego mięsa. To, że ono jest okrągłe, to nie znaczy, że wszystkie strony są równe. I tak jest idealnie. Podsmażyłam mięso ze wszystkich stron. Wyjmuję na talerz i spójrzcie, jak pięknie się podsmażyło. Nie jest przypalone. I teraz przypalone jest troszkę dno, ale to nie szkodzi. To jest wszystko ok. Pierwsze co robię, zalewam pół szklanki czerwonego wina i ja sobie to dno wyczyszczę. Następny bardzo ważny krok, koniecznie trzeba wyczyścić dno. Ja używam drewnianą łyżkę. Po prostu jeżeli byście tego nie zrobili, to jest możliwość, że dostaniecie informację, że coś się przypala w garnku w czasie gotowania. Także absolutnie drugi krok, którego bym nie pomijała, jest to wyczyszczenie dna. Drewnianą łyżką po prostu tak okrągłymi ruchami i spójrzcie, czyściutkie, te wszystkie kawałeczki przypalone z mięsa będą w sosie, także będzie przepyszny sos.
Teraz wrzucę wszystkie te warzywa, które wcześniej pokroiłam, czyli cebula, seler i kawałek pora. Ja miałam jedną cebulę w domu, dlatego dokroiłam pora. Jeżeli Wy macie dwie, to możecie to pominąć. Dodam teraz te grzyby suszone, które namoczyłam w gorącej wodzie, razem z tą wodą i dwie szczypty soli koszernej. Lekko zamieszam i dodam półtorej szklanki wody. Wrzucę liście laurowe, pięć ziel angielskich, zamieszam lekko i teraz włożę to mięso na wierzch, ale będę chciała troszeczkę tych warzyw wyjąć tam spod spodu, żeby po prostu tak, o, jak widzicie, położyć troszeczkę na to mięso i przy okazji troszeczkę to mięso poleje się tą wodą, która jest tam w środku. Wydaje mi się troszeczkę mało tej wody, więc doleję jeszcze pół kubka wody. Także ogólnie dałam dwie szklanki wody na ten garnek. Dwie szklanki wody, pół szklanki czerwonego wina. I to wszystko. Uszczelka dobrze założona. Zakładam pokrywę, przekręcam zaworek w pozycji sealing, żeby zebrało się ciśnienie. Instant Pot był włączony na opcję podsmażania, więc wyłączam i przełączam na opcję Pressure Cook. W innych może być to opcja manualna na czterdzieści pięć minut. Teraz Instant Pot będzie zbierał ciśnienie i garnek będzie odliczał do dołu i będę robiła naturalne odparowanie. W międzyczasie piję winko. Ja użyłam do tej potrawy wino wytrawne. Również można dać półsłodkie, a nawet i słodkie, zależy od Was, jak lubicie. Ciśnienie zebrało się naprawdę bardzo szybko w tym garnku, bo nie było za dużo tej wody, wszystko było gorące i za trzydzieści pięć minut się skończy. I ja Wam w międzyczasie pokażę szybko, jak robię młode ziemniaki. Będzie do tego osobny filmik. Ziemniaki mam taki rozmiar, jak widzicie, jak położę na dłoni, to tak mniej więcej możecie sobie wyobrazić, jaki to jest rozmiar. One nie są bardzo malutkie, ale nie są duże. Wrzucam do takiego koszyczka. Będę do tego używała przyprawy takie grillowe, troszeczkę czosnku w pudrze, troszeczkę soli. Zamieszam.
Wleję jedną szklankę wody do sześć quart Instant Pot. Koszyczek do środka. Tak to wygląda. Słuchajcie, nic prostszego. I to wszystko. Upewniam się, że uszczelka dobrze założona. Przekręcam pokrywę. Ustawiam zaworek w pozycji sealing, żeby zebrało się ciśnienie. I takie młode ziemniaki ustawiam na opcję manualną. W innych może być to opcja pressure cook, tylko na cztery minuty. Tam nie widać za bardzo, jaki numerek wyświetla. I zobaczcie, robię ziemniaki, mięso w tym samym czasie. Tutaj już mi się mięso skończyło i nic nie robię, nic nie dotykam, nic nie otwieram. Zostawiam na naturalne odparowanie. Także jak z tej strony pokaże mi się co najmniej dwadzieścia minut, dopiero otwieram, chcemy, żeby do mięso do siebie doszło. I ziemniaki też już mi się skończyły i też pozwolę, żeby one tutaj troszeczkę posiedziały. Dobre pięć minut. osiem minut minęło, więc otwieram garnek. Ciśnienia już nie ma. I ziemniaki młode zrobione. Mięciutkie, przepyszne, bardzo polecam. Teraz Wam szybciutko tutaj jeszcze tylko pokażę te ziemniaki. Ja wyjmuję je z tego koszyczka. Do naczynia posypuję koperkiem i gotowe do obiadu. I tutaj teraz to mięso dwadzieścia sześć minut temu się skończyło, ciśnienia już nie ma, więc otwieram. Pachnie niesamowicie. Słuchajcie, to mięso, te grzyby bardzo dużo dają suszone, ym, dla tego sosu, że ten posmak będzie naprawdę przepyszny. Można dać pieczarki, jeżeli nie macie suszonych grzybów. Ściągnę tutaj te warzywa z tego mięsa, ale będzie dobry ten sos. Możecie te warzywa drobniej pokroić, jeżeli nie chcecie mieć takich kawałków w tym sosie. Wyjęłam to mięso na deskę, przykryję srebrną folią, bo teraz zabiorę się za robienie sosu. Także wyłączyłam Instant Pot, przełączam na opcję podsmażania, bo ja sobie teraz ten sos tutaj zagęszczę. Tutaj mam około trzy dobre łyżki mąki, które rozrobiłam w zimnej wodzie. Dobrze to wymieszam, żeby nie było żadnych grudek. I po prostu zagęszczę sobie sos. Doprowadziłam sos do zagotowania. Wleję troszeczkę tego sosu do mąki, którą rozrobiłam z wodą. Ponownie zamieszam i dodam to do środka do garnka.
Tutaj można zagęścić ten sos cornstarch, nie trzeba używać mąki. Można ten sos również zrobić z dwoma ziemniakami i później zblendować. Jeszcze troszeczkę wydaje mi się mało słony ten sos, więc dodałam troszeczkę soli koszernej. Sos mi się tutaj szybko zagęścił, więc odstawiam na bok i biorę się za krojenie mięsa. Spójrzcie, przepiękne mięso. Musiałam go kawałek spróbować tutaj. Jak widzicie, włókna mięsa idą w tą stronę, ale my nie kroimy w tą stronę, tylko w poprzek włókien. Także pamiętajcie, nie krójcie tak jak idą włókna, tylko po przekątnej. Bardzo cienko kroję, trzeba mieć do tego dobry nóż. Dzięki temu, że podsmażyłam tą wołowinę przed gotowaniem, te wszystkie soki zostały w środku. Zawsze troszeczkę wypłynie, ale dosłownie minimalnie. I spójrzcie, idealna wołowina. Jak ktoś chce ją bardziej krwistą, to po prostu zmniejszyłabym tylko czas robienia. Kroi się bardzo łatwo w takie cieniutkie plasterki. Tutaj na tym video widzę, że nie pokazuję aż dobrze, jak to mięso. Ono nie jest takie brązowe, jak tutaj teraz widać. Ono jest takie lekko czerwonawe. Kroję, tak jak widzicie, i spójrzcie. My takie lubimy, takie, że jak mówię, jeżeli lubicie bardziej krwiste, to po prostu zmniejszyłabym tak o pięć minut. Nie wiem jak Wy, ale ja często miałam tak, że szłam do sklepu, widziałam piękny kawałek czerwonego mięsa i się zastanawiałam, co ja mogę z tym zrobić. Odkąd mam Instant Pot, bardzo często to robię, moi chłopcy bardzo lubią tą właśnie potrawę. Bardzo łatwo się ją też robi, więc dlatego często u mnie jest na obiad. I teraz duży garnek sobie wzięłam, wleję troszeczkę sosu na dno. Jeżeli widzicie liść laurowy, to oczywiście możecie go od razu wyłowić. I teraz będę układała te plastry po kolei, zalewając w tym samym czasie sosem, żeby po prostu ten sos był na każdym kawałku mięsa. Tego sosu naprawdę bardzo dużo wychodzi, także na pewno wystarczy. I tak jak widzicie, spójrzcie, sos wychodzi naprawdę bardzo dobry. Te grzyby dają bardzo dobry akcent.
Bardzo polecam. Koniecznie musicie wypróbować. Nie bójcie się robić takiego mięsa w Instant Pot. Zawsze wychodzi idealny, nigdy nie wysuszony. Spróbujcie również zrobić młode ziemniaki, tak jak ja. Będzie do tego osobny filmik, także zapraszam do obejrzenia. I oczywiście subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.